Damian Ratajczak, Falubaz Zielona Góra. I trzecia porażka Falubazu w trzecim meczu. To najpierw jakiejś oceny ogólnej parę słów poprosimy.
Jeśli chodzi o mnie, to gdzieś dziś ta jazda wyglądała lepiej. Robiłem wszystko, co w mojej mocy na motocyklu. Próbowałem wszystkiego, nawet jak gdzieś jechałem czwarty, wiem, że tych zer powinno być mniej dzisiaj, praktycznie w ogóle i gdzieś zamiast tych zer dorzucić jedynkę i też to by wyglądało lepiej. Na pewno gdzieś te u mnie światełko w tunelu się pali, pali coraz bardziej, bo myślę, że gdzieś tam gołym okiem można było zobaczyć, że ta moja jazda wyglądała pewniej, lepiej, te starty też funkcjonowały. Na pewno nie ustrzegłem się błędów i też no, żałuję tych błędów, ale no co zrobię, no, trzeba to zaakceptować i pracować dalej, żeby w Gorzowie być jeszcze lepszym Damianem Ratajczakiem.
No, o całym zespole, bo to trzeci raz, no klęska znowu Falubazu tak de facto, tak?
No ciężko, no gdzieś tam każdy ma większe, mniejsze problemy. Ciężko mi też się wypowiadać za chłopaków, bo no skupiam się na sobie i gdzieś tam na wiadomo, podpytuję się i tak dalej, żeby gdzieś tam być, wiadomo, pomimo tej przerwy, jak masz, dzisiaj nie miałem tej przerwy, no w sumie miałem ostatniej serii, nie jechałem i gdzieś tam no staram się gdzieś ten kontakt z chłopakami mieć jak najlepszy i podpytywać się, jak się tor zmienia, jakie mają odczucia i tak dalej, no bo dzisiaj w żużlu, no to praktycznie sobie jakąś robisz małą korektę i albo wygrywasz, albo przegrywasz, tak to u mnie dzisiaj wyglądało. Były 3 zera, były dwie trójki i gdzieś te dwie trójki wyglądało super, ale później podjeżdżam do biegu i było gdzieś gorzej. I będę robił wszystko, żeby już tych zerówek takiej sinusoidy u mnie nie było.
Dało się tu pościgać dzisiaj, co? Bo ty byłeś dowodem na to chyba, tak? Bo miałeś, widziałem, ochotę straszną i wyciągnąłeś tutaj dwa razy, tak?
Tak. Tak, no miałem ochotę straszną, no bo gdzieś te pierwsze mecze naprawdę były z mojej strony no bardzo słabe i nie jest to przyjemne dla mnie, bo żużel jest tym, co kochamy, robię to, bo po prostu to kocham i chcę, żeby jak najlepiej mi to wychodziło i wiadomo, że jak jest gorzej, no to nie wracasz z humorem do domu, czy nie idziesz z uśmiechniętą twarzą do kibiców, a że tak powiem, no po prostu myślę, że też my jako zawodnicy potrzebujemy tej wygranej, potrzebujemy gdzieś pójść po meczu do kibiców zadowoleni. No i robimy wszystko, będę robił wszystko, żeby w tym Gorzowie pójść do kibiców z uśmiechem na twarzy i żeby już ta szala się przechyliła na naszą korzyść, ale no wiemy, że jest ultra ciężko na ten moment.
Ja mam wrażenie, że za bardzo krytyczny dla siebie jesteś, bo dzisiaj byłeś obok Przemka Pawlickiego jedynym gościem, który był w stanie zrobić więcej niż jedną trójkę, więc od ciebie pewnie się tego nie oczekuje, a też tak jak Jacek wspomniał, no, byłeś w stanie też powyprzedzać, pościgać się, więc chyba trochę za krytycznie.
Może jak usiądę na spokojnie i gdzieś obejrzę ten mecz, może zmienię zdanie, ale no bolą mnie te zera na pewno, bo gdzieś tam z Kevinem Małkiewiczem tam on wygrał, myślę, że tam o pół motoru, gdzieś o pół koła. Mogłem lepiej gdzieś tam pojechać, ale tak naprawdę wtedy przeszyliliśmy ustawienia, złą decyzję podjąłem i jechałem sam sobą. Wyciągałem najwięcej z motocykla, ile mogłem, ale też się tym nie tłumaczę, bo jestem profesjonalistą i powinienem gdzieś te zmiany robić mądrzejsze, lepsze na swoim torze. Na pewno korzystniejsze dla mnie, żeby gdzieś tam te punkciki dowozić. Wiadomo, no, dziś mój występ na pewno wyglądał o niebo lepiej niż w poprzednich dwóch meczach i to cieszy, ale nie cieszy przegrana i robimy wszystko, żeby wygrać.
A powiedz jeszcze, Damian, tak, jeżeli jesteś nam w stanie to wytłumaczyć ludziom, którzy się nigdy na żużlu nie ścigali, jak to jest, że przygotowujecie znowu ten tor pod siebie? Dzisiaj też trenowaliście na nim, a to w zasadzie no, od trzeciego biegu to GKM wygląda na zespół jadący u siebie. W czym jest problem?
Jeśli mogę powiedzieć za siebie, no to gdzieś ja już dzisiaj lepiej ten tor, że tak powiem, może to dziwnie zabrzmi, czułem. No te zmiany nie podejmowałem w pewnych momentach za dobre, ale był to tor do walki. Nie ma co się tym torem tłumaczyć. Też pewnie trochę plandeki nie pomogły, bo gdzieś zdejmiesz te plandeki i później za dużo nie możesz zrobić w torze. No ale co, no gdzieś niektórzy z nas mają większe lub mniejsze problemy i Przemek dzisiaj pokazał klasę. Ja też się starałem co mogłem, więc nie ma co się tłumaczyć torem, bo to jest nasz domowy tor i powinniśmy tu lepiej wyglądać po prostu.
Dzięki, nie mam czasu.